Siemanko, z tej strony M R C A Śląsk, witajcie widzowie w tym ostatnim filmie, w tym starym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czas na podsumowanie, podsumowanie tego, co już za nami i co jeszcze przed nami. My jesteśmy prawie już gotowi przed Sylwestrem, idę jeszcze tylko mm, ogarnąć się troszeczkę. E, Lusia tu jest ze mną, Franek ogląda ostatnie bajki w starym roku. Tam z drugiej strony jeszcze jest Tomek. O, tam właśnie. E, I Ania jest chyba w łazience. Szykujemy się już do zabawy, sprzęt rozłożony. Za chwileczkę po tym moim przegadaniu wstawię wam, jak to tam wszystko wygląda na sali.
A co ty robisz?
Niestety, niestety, niestety jest tam bardzo słaby internet, także nici z live'a.
A co ty robisz?
Nagrywam dla widzów, kochanie, życzenia. Wiesz? E, także nici z live'a. E, spotykamy się dopiero drugiego albo trzeciego stycznia po nowym roku, jak już wrócimy. A dziś chciałbym wam życzyć wszystkiego, wszystkiego co najlepsze, aby ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok został już zapomniany i ten nowy, którego, którego dzisiaj powitamy, na którego wszyscy czekamy, przyniósł wiele, wiele dobrego, przyniósł same dobroci, przyniósł same sukcesy, żeby wam i mi, em, no, spełniły się wszystkie marzenia, wszystkie życzenia, em, co by był na pewno lepszy od tego, który był. No bo wiadomo, rok dwa tysiące dwudziesty drugi był jaki był.
Wuja, co ty tu palisz?
E, wiele złego działo się na świecie i nie można o tym zapominać, dlatego odstawmy już ten rok w niepamięć i wejdźmy tak pozytywnie i z uśmiechem w ten nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Alibaba. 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 Sabebe.
Tak? Też życzysz wszystkiego najlepszego?
Sabebe.
Co powiesz widzom?
Tego najlepszego.
W nowym? W nowym roku.
Wesoły
Udanego Sylwestra.
Tak, i szampańskiej zabawy wam życzę. Niech wasze sylwestry będą wystrzałowe jak petardy o północy, czy tam fajerwerki.
Baba Świętowi, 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 święta.
E, pamiętajcie też, żeby nie strzelać za dużo, bo tam podobno zwierzątka, wiecie, że hałasowanie i tak <laughs> dalej.
Świętowi jeszcze nie. <laughs>
E, to Franuś, chcesz jeszcze coś powiedzieć widzom?
Świętowi.
Powiedz wszystkim wszystkiego dobrego w nowym roku. Ale patrz ładnie.
W nowym roku.
Głośno powiedz, ładnie.
Dobrego w nowym roku.
Tak, wszystkiego dobrego w nowym roku. To był Franek, to była Ania, e, znaczy Łucja i Tomek. E, my wam życzymy dużo, dużo zdrówka, samych superlatyw w tym nowym roku.
Dużo wróżko, wesołych i zdrowych świąt.
Nie, święta już były, kochanie. Teraz jest wesoły i, i super wystrzałowy Sylwester, tak?
No.
No. Tyle na dziś z mojej strony.
Wesołych świąt.
Zobaczcie sobie jeszcze zaraz po tej mojej przegadance wlatuje, jak wygląda sala.
Smacznego jajka.
Co mamy przygotowane. Ja idę się ogarniać, ostatnie szlify i potem lecę na salę prowadzić sylwestrową noc przebojów dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Murzażichle, koło Zakopanego, pod Zakopanem właściwie.
Pa, pa, da, da.
I będzie się działo i tej nocy będzie mało.
Every soul, every season lives out Of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet, we could stay or we could leave. There is nothing in between. So baby, we should start living now. 'Cause we only have this life. Wanna laugh and wanna cry. I don't wanna waste my time. So baby, we should start living now. Baby, we should start living now. We are close, can you feel it? Something is behind the clouds. We just have to believe it, that we can make the sun come out. Let us lose ourselves in a fairy tale. Who can say what's wrong or right? We're the only ones who can decide. Baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet, we could stay or we could leave. There is nothing in between. So baby, we should start living now. 'Cause we only have this life. Wanna laugh and wanna cry. I don't wanna waste my time. So baby, we should start living now.